Dzień tygodnia nie ma znaczenia. Codziennie stajemy się masą zakupoholików, a gdyby tak zakazać handlu w niedzielę, co na ten temat myślą i powiedzą nam wrocławianie? Dla KampusTV Wójcik Karol. Co pani sądzi o zakazie handlu w niedzielę?
No nie powinno być, nie, powinien być zakaz właśnie, powinien być.
No ja jestem za tym, żeby jednak handel był w niedzielę, bo można wyjść sobie tam do galerii w ogóle, na jakieś zakupki z dziewczynką.
Uważam, że to jest dość beznadziejny pomysł, ponieważ najwięcej ludzi w weekendy chodzi do sklepów.
Mieszkając w dużym mieście nie wyobrażam sobie, jakby wszystkie sklepy miały być pozamykane, oprócz tych osiedlowych, których ja nawet osobiście nie znam.
No jest to wielka głupota dla mnie. Jeżeli ktoś uważa, że powinien przychodzić do pracy i chce zarabiać pieniądze, to druga osoba nie powinna mu tego, że tak powiem, zabraniać.
Myślę, że powinno być spokój, nie powinno być handlu, powinno być sobotę. Wiadomo, markety wszystkie zajęte, nie?
Każdy indywidualnie powinien zadecydować. Podzielone zdania to sam trudno narzucać, która opcja jest lepsza.
Ja jestem osobą wierzącą, więc uważam, że powinno się w niedzielę odpoczywać, a sama pracuję i praca w niedzielę jest dla mnie bardzo problematyczna.
A są dwie wersje tej ustawy, jedna, która zabrania całkowicie handlu, a druga, która będzie go ograniczać tylko dużym przedsiębiorstwom i galeriom. Którą pan z nich by poparł?
Poparłbym taką, żeby galerie zrobiły współwłaścicieli wszystkich sprzedawców 0,00%, czyli 0,0,1% i wtedy ustawa PiSu poszłaby do kosza.
No raczej tą drugą, nie? Też. No, że te większe, jak już to niech zamkną większe, a małe niech będą, nie?
Ja bym poparł po prostu, że no w niedzielę ma być święty spokój.
No ja uważam, że sieci handlowe akurat najbardziej w niedzielę zarabiają i ludzie mają najwięcej czasu w niedzielę.
Ja myślę, że osiedlowych sklepikarzy przede wszystkim.
Czego najbardziej boimy się w takich zakazach?
No nie wiem, no, że zabraknie w niedzielę jakiegoś masła, czegokolwiek nie można kupić.
Polacy się nie boją, bo my jesteśmy Polakami, no.
Myślę, że Polacy po prostu nie lubią być ograniczani, a to jest ograniczanie ich takiej swobody tego, że mogą pójść w niedzielę i sobie coś kupić.
Myślę, że to jest kolejny temat do kontrowersji, a my to lubimy jako naród.
Jestem 35 lat poza Polską, więc moje standardy są nieco inne, przywykłem już tak.
A gdzie pan dokładnie mieszka? W Niemczech? Gdzieś w tamtą stronę?
Tak, w Kolonii.
Czyli tam, gdzie ten zakaz obowiązuje. Jak to wygląda tak z...
Tam obowiązuje. No ludzie się przyzwyczaili z tym, że są we wszystkie inne dni już sklepy do 22 co najmniej otwarte.
A wy co myślicie o zakazie handlu w niedzielę? Dajcie znać w komentarzach.